Należałoby Konfederacji przywrócić ustawienia fabryczne.
Więc to jest bardzo odległa
Na przykład, że będzie komitet jeszcze Grzegorza Brauna.
Rada Liderów podjęła uchwałę, w której wystawia na, na urząd prezydenta w tych wyborach, w, tym, w tej kampanii Sławomira Mentzena, to się nic nie zmienia.
No. No tak, ale przecież y, bardzo...
Konfederacja będzie miała jednego kandydata w tych wyborach.
Konfederacja, tak, ale nie jest powiedziane, że nie wystartuje Grzegorz Braun.
Ach,
Nie.
Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem.
Czy Grzegorz Braun zostanie kandydatem na prezydenta Polski? No, powiem wam, że plotki się niosą, ptaszki ćwierkają, a tak w rzeczywistości, no właśnie, jak to tak naprawdę jest. Za chwilę wam wszystko wyjaśnię. Jesteście na kanale Kto Wygrał i brakuje nam jedynie cztery tysiące subskrypcji do stu tysięcy. To tak niewiele, że jeśli chcecie mi pomóc i być częścią tego kanału, to ja będę bardzo wdzięczny. Mało tego, każdy subek powoduje ból pod pachą jednego lewaka. No dobra, w telewizji grzmią, w internecie grzmią, każdy portal podaje, że Grzegorz Braun będzie kandydatem na prezydenta. Gozdyra już przekonana, że Braun wystrzelił kamykiem z procy prosto między oczy Mentzena, tłum szaleje, Anna Bryłka musi tłumaczyć całą sytuację, w sumie chaos, który nastąpił.
Spotkanie z kibicami na Jasnej Górze jest próbą zagarnięcia przynajmniej części elektoratu Konfederacji. To spotkanie Karola Nawrockiego na Jasnej Górze i to, co się tam działo, za chwilę, za chwilę zobaczymy materiał jeszcze.
nie powiedziałabym. Nie, nie powiedziałabym, dlatego że ten ostatni sondaż pokazuje, że poparcie Rafała Trzaskowskiego leci łeb na szyję i y, poparcie Karola Nawrockiego w ogóle się nie zmienia. Za to odnotowywujemy wzrost poparcia dla Sławomira Mentzena, który konsekwentnie od wielu tygodni prowadzi kampanię, odwiedził już ponad sto, prawie sto miejscowości w Polsce powiatowej.
Na trzecie miejsce w tej chwili.
To jest dopiero początek kampanii. A z tymi wszystkimi podmiankami, które tutaj się pojawiają w debacie publicznej, no tak naprawdę rejestracja komitetu kandydata na prezydenta mija pod koniec marca.
Mhm.
Więc tak naprawdę do końca marca to właściwie będziemy stać jeszcze przed taką zagadką, ile tych komitetów będzie i rejestracja kandydata jest też gdzieś na początku kwietnia.
No na przykład, na przykład, że będzie komitet jeszcze Grzegorza Brauna.
Więc to jest bardzo odległa Rada Liderów podjęła uchwałę, w której wystawia na, na urząd prezydenta w tych wyborach, w, tym, w tej kampanii Sławomira Mentzena, to się nic nie zmienia.
No. No tak, ale przecież y, bardzo...
Konfederacja będzie miała jednego kandydata w tych wyborach.
Konfederacja, tak, ale nie jest powiedziane, że nie wystartuje Grzegorz Braun.
Ach.
Nie jako kandydat Konfederacji, tylko no, doprowadzając de facto do rozłamu w Konfederacji, o czym zresztą już niektórzy politycy Konfederacji piszą.
Gdyby tak się wydarzyło, no to jest faktycznie zachwianie jedności Konfederacji, natomiast uchwała Rady Liderów jest jednoznaczna.
Mhm. Co by się stało, gdyby Grzegorz Braun postanowił kandydować?
Na razie nie ma, na razie nie ma takiej dyskusji.
Na razie nie ma, ale gdyby, ale gdyby do tego doszło?
Więc nie ma co komentować, nie ma co komentować plotek, bo widać, że
Ja wiem, ja wiem, że państwo się zapierają przed... Pani poseł, ja wiem i rozumiem, dlaczego państwo tego nie chcą komentować, bo byłby to duży bardzo kłopot dla was, gdyby Grzegorz Braun postanowił wystartować.
nie byłby to duży kłopot, nie byłby to duży kłopot, natomiast no na razie tu nie ma, Nie dyskutujemy o czymś, o jakiejś dyskusji, która pojawiła się w internecie, w debacie, bo, bo poza...
Nie, nie, ona się, nie, nie, ona się nie pojawiła w internecie, ona, ona istnieje, istnieją takie plany. Wiemy, że Janusz Korwin-Mikke bardzo trzyma kciuki, żeby, żeby tak się wydarzyło.
Ale no... Ale pan Grzegorz nic takiego nie potwierdził, więc tutaj...
I jeszcze.
Więc ja byłabym spokojna. Jest uchwała Rady Liderów niepodważalna, tak? To znaczy, że...
Jest uchwała Rady Liderów, która jednak nie ubezwłasnowolnia Grzegorza Brauna w jego, w jego biernym prawie wyborczym, jak rozumiem.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, oczywiście. Pan Grzegorz ma prawo podjąć własną decyzję.
Mhm.
Ale kandydatem Konfederacji na pewno nie będzie, bo tym kandydatem jest Sławomir Mentzen.
I
I ja jestem ciekawy, jak poradzi sobie Konfederacja w tej sytuacji, bo niestety, ale z gaśnicą Brauna poszło im słabiutko. Nie wyczuli i odwrócili się od niego w momencie, kiedy tłumy popierały jego decyzję, odsunęli się od Brauna, odstawili go na półkę i mam wrażenie, że chcieli z nim zrobić tak jak z Korwinem, jednak Grzegorz się nie dał i bez ich wsparcia dostał się do Europarlamentu. I wiecie, tam w tej konfie jest Wipler, czemu go trzymają? Nie wiem, bo myślałem, że tylko mi ten człowiek nie pasuje, że jest jakiś śliski i podejrzany, ale mówię, no dobra, może takie wrażenie, jednak jak rozmawiam z ludźmi, czytam reakcje pod jego zdjęciami i wpisami, to wielu wyborców Konfederacji podziela moje odczucia. Myślę, że to jest ten człowiek, co miesza kijem w tym środowisku, ma za uszami bardzo dużo. Jeszcze w tym miesiącu odbędzie się jego rozprawa odnośnie defraudacji pieniędzy z Fundacji Wolność i Nadzieja. Dajcie znać w komentarzach, jaki macie stosunek do Wiplera, bo być może ja mam błędne podejście. No ale dobra, co z tym Braunem? Osobiście sprawdziłem filmy, które sugerują, że Grzegorz Braun ogłosił start w wyborach prezydenckich. Prześledziłem prawie wszystkie wypowiedzi, użyłem A I do tego, żeby jeszcze sam sprawdził, czy przypadkiem czegoś nie pominąłem. Długie wywiady obejrzałem, później wideo przekonwertowałem na tekst, żeby wyszkułać, czy padło zapewnienie o starcie w wyborach i kurwa nic takiego nie powiedział. Tytuły sugerujące, że powiedział, to se w dupę możecie wsadzić. I wiecie, że ja czuję tak jak wy, że on wystartuje w tych wyborach, że chce wkurwić Mentzena za to, że potraktował go jak dzieciaka z oślej ławki, jednak nadal to wszystko są spekulacje. Nie ma jasnego stanowiska Grzegorza Brauna. Nie ma kur... Zatem co takiego mamy? Informacje o planach Brauna podał dziennikarz Piotr Szlachtowicz, a także profesor Mirosław Piotrowski, były europoseł, który stwierdził, że Braun wystartuje, a konwencja wyborcza odbędzie się po zebraniu wymaganych podpisów poparcia. Sam Braun nie odniósł się jeszcze jednoznacznie do tych doniesień, także tutaj też nietrafione. Później na stronie internetowej partii Brauna, Konfederacja Korony Polskiej, pojawiła się karta do zbierania podpisów poparcia dla jego kandydatury na prezydenta. Plik został jednak szybko usunięty, co może wskazywać na przygotowania do kampanii, także kolejne domysły można wysnuć. Następnie Braun unika Jednoznacznych deklaracji i nazywa swoje działania szkoleniem wewnątrzpartyjnym, a nie kampanią wyborczą. Zgodnie z prawem oficjalne działania wyborcze mogą rozpocząć się dopiero po rejestracji komitetu i ogłoszeniu decyzji o starcie. Także ja mam swoją teorię na ten temat. To, co się teraz dzieje, to jest dyscyplinowanie członków Konfederacji, którzy odkleili się od rzeczywistości. Jest to przywracanie ustawień fabrycznych partii, grożenie palcem ludziom, którzy nie poszanowali Brauna. I wiecie co, czasami młodszym kolegom, starszy kolega batem musi przypomnieć, jaka była idea Konfederacji. I w sumie to nie żaden Wipler jest jej wyznacznikiem. Jak Braun się odsunie, to wiadomo, nie będzie miał jakiegoś wielkiego poparcia, jednak konfa się rozpadnie i na nowo będą musieli walczyć o to, żeby przekroczyć próg wyborczy. Może to teraz zabrzmi zajebiście zabawnie, jednak oni są silni razem. Ja pierdzielę, zajechało jakimś lewactwem. No ale wpuścili lisa do kurnika. I patrząc na reakcję ludzi w internecie, to Braun ma spore poparcie, ewentualnie ja żyję w jakiejś bańce, jednak wszyscy tutaj zgodnie wiemy, że ktoś będzie musiał ustąpić, ktoś będzie musiał odpuścić, bo rozbicie głosów konfederatów oznacza chyba raczej porażkę. No bo tak szczerze, jak oni nie są w stanie zapanować nad wewnętrznym konfliktem, przyjęli jakieś populistyczne tłumaczenia, to ja szczerze nie jestem pewien, czy to idzie w dobrym kierunku. Mentzen zresztą miał być ministrem finansów, na tym się teoretycznie zna, mówię teoretycznie, bo jeszcze nie zarządził naszymi finansami, choć o swoje dba dobrze i widać, że wie, co robi. I szczerze wielu ludzi było zawiedzionych startem Mentzena, jednak byli skłonni zagłosować, bo wiadomo, niektórzy mają dość tych samych mord i błędów powielanych od trzydziestu lat. Jednak jak do walki wkroczy Braun, ludzie, którzy nie popierali kandydatury Mentzena, pójdą za Braunem. I pytanie, co będzie lepsze dla Konfederacji i czy dobrem Konfederacji będą się jej członkowie kierować. Być może żaden nie będzie chciał ustąpić i będzie napierdalanka dwóch bossów. Zamiast skupić się na przeciwnikach, będą toczyć wewnętrzny spór, a to grozi tym, że taki nic nieznaczący Szymek Hołownia może mieć większe poparcie. Najlepiej dla wyborców byłoby, aby chłopaki się pogodzili, ale do tego Mentzen musiałby pierwszy wyciągnąć rękę na zgodę, bo to on nie wziął Brauna jako poważnego polityka. Ominął go jak gówniarza. Jednak do takich akcji potrzeba jaj. Wierzę, że nie jest jeszcze za późno, bo za Braunem tłum szaleje, mimo że nie ma on poparcia kolegów. Jednak w konfie to nie pierwsza taka historia. Pamiętacie wybory do Parlamentu Europejskiego? Dobromir Sośnierz też startował Bez wsparcia Konfederacji, dostał dziesiąte miejsce na liście, był skazany na porażkę, jednak może się chłop czuć wygrany, bo mimo braku wsparcia zabrakło mu niecałe pięćdziesiąt głosów. A tam nie były wydawane miliony na kampanię. Tam była rzeczywista rozmowa z ludźmi i przedstawianie argumentu. Braun bez wsparcia dostał się do Europarlamentu z zaskakującą ilością głosów. Tak więc czy wsparcie Mentzena dla polityków tej partii jest bardzo znaczące? Czy może jednak obywatele nie za bardzo mają jego zdanie za cenne i kierują się swoim rozumem? Zajebiste by to było, jakby się okazało, że faktycznie ci wyborcy mają mózgi i nie potrzebują nakierowania, na kogo mają oddać głos. Bo zobaczcie na wyborców Tuska. Owsiak musiał im powiedzieć, żeby walczyli z Sepsą i wybrali uśmiechniętą koalicję. I bez względu na to, czy głosujesz na Konfę, czy też nie trzeba ich wyborcom oddać to, że najwidoczniej potrafią myśleć sami. Nie potrzebują drogowskazu. Chociaż patrząc na to, co się dzieje, jaką cenzurę chcą nam zafundować, że być może wejdzie akta trzy, że już nie będę mógł dla was nagrywać. Polska potrzebuje silnego lidera, żeby wyprowadził kraj z tej ruiny, którą nam fundują. Mamy takie silne osobowości w polityce, może nie dużo, może kur... ze dwóch mi przychodzi do głowy, bo mamy Tarczyńskiego i mamy Brauna. Tylko ci silni panowie póki co nie startują w wyborach. A może to błąd, jakby postawić ich, to księciunio płakałby na każdej debacie, ocierałby łzy razem z Hołownią. Uważam, że te dwie osobowości dojechałyby taką moc w polskie społeczeństwo, że to szok. Wielu ludzi wstałoby z kolan. Potrzeba nam kopa w dupę, zanim nas całkowicie komuniści zniewolą i ocenzurują. Nie ma już miejsca na miękką grę. Jednak pamiętajcie, że w polityce wszystko szybko się zmienia. Dajcie znać, czy was też ciekawi, jakby wyglądała ta kampania. Jakbyśmy postawili Brauna, Tarczyńskiego, Trzaskowskiego i Hołownię. Kto według was byłby miażdżony? I czy podobałaby wam się taka wizja wyborów prezydenckich? Bo teraz to aż się kurwa sam zaciekawiłem. Dajcie znać, co myślicie o kandydatach i czy faktycznie Grzegorz Braun wystartuje w wyborach, czy to jednak dyscyplinowanie posłów, którzy zapomnieli, jak wygląda współpraca. Czekam na was w komentarzach. Pamiętajcie, że brakuje nam tylko czterech tysięcy subów i możemy osiągnąć cel okrągłej stówki. Lewaków to chyba szlag trafi, że zrobiliśmy to tak szybko. Siema!